Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku serii W Drodze. Tak jak widać, jest już jesień, zima, no w sensie w Polsce już jest zima, taka nawet konkretna, no tutaj w Szanghaju cały czas jesień. Natomiast ponieważ nie ukrywam, że mam jeszcze wideo na szczęście jeszcze z ciepłych dni, to tam do tych przebitek sobie wrócimy, a potem będzie oczywiście jak zawsze gadanko. Zapraszam. Fake cake! <laughs> Jeden z tych widoków, na które mogę patrzeć godzinami.
Cheers. Cheers.
Tak jak widzicie, kochani, jestem teraz przy meczecie w Szanghaju, ponieważ może nie wszyscy wiedzą, tutaj jest bardzo duża mieszanka kulturowa, religijna również. Stąd też idę teraz z kolegą zobaczyć modlitwę tutaj wiernych i później są dalsze aktywności. Ja wam powiem, kochani, jakby ktoś zapytał, po co przyjechałem na drugi koniec Szanghaju do Waigaoqiao, to powiem wam, że czasami człowiek yy, tak sobie myśli, że podziwia firmy, które Tak daleko od centrum Szanghaju mieszkają, a ja właściwie to przyjechałem teraz po znajomą, dla której jestem przewodnikiem po Szanghaju. Jest ona dosłownie na jeden dzień, więc dała mi wyzwanie do tego, żeby jej pokazać Szanghaj w jeden dzień. Natomiast postanowiłem, że przynajmniej z planów, że pokażę jej Tianzifang. Jak się uda, to Xujiahui, bo to jest po drodze. No i trzecie miejsce, które jej pokażę, i to będzie tak naprawdę dwa w jednym, to będzie Nanjing Street, no i oczywiście Bund. A właśnie teraz, jak to się mówi, ląduję. No powiem wam, kochani, z Emirates taki prezent dostać? No, widok też mamy niezły <laughs> z hotelu. 我们喝了龙井茶，然后喝了茉莉茶，然后我们喝了铁观音茶。
对，
在这边我们有老白茶，然后我们还有一个普洱茶，还有一个呃什么茶啊？
乌龙。
乌龙茶。
对，你们你们哪个国家的？
上海，他说了在。
哎，难干死了！
A, grzbiecik, grzbiecik, tak, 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 tak. A ja, kochani, English teacher teraz wylądowałem na osiedlu, gdzie właśnie teraz idę nauczać. Jedno z plusów pracy nauczyciela. Można różne fajne osiedla odkrywać. A my, kochani, jakby to powiedzieć, wylądowaliśmy w miejscu, które jest y, sklepem dyskantem. Ja wam powiem. Podejdziemy na przykład do... A nawet do serów, nawet nie do, słodyczy, nie do słodyczy, a do serów, bo to będzie najbardziej adekwatne. Słuchajcie, Kerrygold piętnaście juanów, czyli jakieś osiem złotych. Jakieś brie teraz tutaj znajdę. Camembert brie trzydzieści juanów, jakieś siedemnaście złotych. Co z takich jeszcze rzeczy, co mamy? Parmezan tu gdzieś też był, nie parmezan, tylko ta szynka parmeńska. Ale nawet taka zwykła szynka tu w plastrach dziesięć juanów. Oh yeah.
<laughs> A ja wam powiem, kochani, mam dwa razy szok i niedowierzanie. Bardzo przepraszam, że będę w okularach mówił gadanko, ale po prostu tak świeci słońce, że ja bym bardzo się mrużył. A też znalazłem takie miejsce, gdzie korzystam z promieni słonecznych, bo i tu jest pierwszy szok, niedowierzanie. Jest dwadzieścia dziewięć stopni. I temperatury są no tak dwa razy wyższe niż to, co jest średnia. I nie narzekam, bo akurat się cieszę, bo jeszcze korzystam z ciepła, wręcz yy, tak jak właśnie usiadłem i tak słońce na mnie świeci, to właśnie te okulary mam, bo bardzo fajnie mocno daje. Natomiast drugi szok i niedowierzanie to bardzo dużo mam ostatnio zbiegów okoliczności, których jestem świadomy, że są i będę, będą miały miejsce, bo też gdzieś y, one są, przynajmniej ja tak wierzę, takim etapem, że się dzieją we mnie zmiany i mam takie zaufanie, że to jest jakby ten znak, ten kierunek. Natomiast y, z jaką synchronicznością się spotkałem, tak to mogę nazwać, to ostatnio y, jedna znajoma podesłała mi, czym jest tak zwany pakt, jaki podpisujemy w życiu, czyli jakby lekcja, jaką mamy wyciągnąć i jakby co przychodząc na ziemię, w sensie jako dusze, które tam no, przychodzimy do tego ciała, które zostało poczęte, my ze sobą przynosimy jako lekcję. Ostatnio słuchałem takiej kobiety, która zajmuje się numerologią, Olga, pozdrawiam cię tutaj bardzo i powiem ci, że twój przekaz zrobił u mnie tak po prostu przewrócenie w głowie myśli wszystkiego. Może, kochani, żebyście zrozumieli, dlaczego na mnie to zrobiło wrażenie, zadam wam pytanie. Najlepiej jakbyście sobie zatrzymali zaraz, jak zadam pytanie, wideo na chwilę i zastanowili się, czy to, co powiem, jest tym, inaczej, to, co zapytam, jest tym według was, czym powiem wam, czym tak naprawdę to jest. Czyli czy wiesz, co to jest chciwość? Czy jesteś chciwy? Tutaj zalecam przerwę w wideo. I mam nadzieję, że otrzymałeś już jakąś odpowiedź w głowie. I spróbuj tą odpowiedź, którą jakby gdzieś znalazłeś, sprawdzić, w jaki sposób to się przekłada do takiej rzeczy.
Czy osoba chciwa, czy to jest osoba, która wyłącznie jest chciwa na pieniądze? I uwaga, to jest podpucha? Nie. I powiem wam, kochani, to tak mi w ogóle jakby przewróciło w głowie, bo ja zawsze myślałem, że chciwość to jest człowiek chciwy, wiecie, taki po prostu chciwy grosz. A okazuje się, że chciwy człowiek to też taki, który chce, ale to chcenie nie ma dobrej intencji. Mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób moje gadanko mm, jest dla was inspirujące. Także na ten czas to tyle z mojej strony. Trzymajcie się, kochani, pozytywnych wibracji. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. A jeżeli już, kochani, chcielibyście naprawdę czegoś, że od chcieństwa, ale tego dobrego, to chciejcie głosić Słowo Boże. A że oczywiście w dniu, kiedy teraz to oglądacie, już jest po Wielkanocy, to tylko co mogę powiedzieć, to Jesus Christ is risen! He is risen indeed!